Dzień dobry, dzień dobry. Stałeś na kotwicowisku, byłeś zacumowany w porcie i fala upiornie bujała twoim jachtem, a twój bom latał na boki, hałasował, skrzypiał, trzeszczał i denerwował całą noc. Mój nie trzeszczy. Zaraz wam powiem dlaczego. Bo na moim bomie, poza szotem, dowiązałem również dodatkową linę. Poluzowałem szoty grota, potem dowiązałem sumę, jaką miałem, akurat miałem taką, trochę dłuższą. Dowiązałem ją w tym samym punkcie, co te szoty grota i znalazłem jakieś ucho u siebie na pokładzie po to, żeby drugi koniec dowiązać. I w ten prosty sposób powstał trójkąt, taka para sił. Wybrałem szoty grota, wszystko się napięło, stoi twardo, nie rusza się i już więcej nie hałasuje. Z kotwicowiska na południu Sardynii, z okolic Cagliari. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Tomasz Bednarczyk. Na razie.